Centaurus sieje postrach wśród lekarzy i naukowców na świecie. Nowy podwariant Omikronu, choć nie jest tak śmiertelny jak poprzednie,
Nie jest tak śmiertelne jak poprzednie.
Nie jest tak śmiertelne jak poprzednie.
to jednak błyskawicznie się rozprzestrzenia i szybko wymyka naszej odporności. Centaurus dotarł już do Europy i może zdominować nową falę zakażeń. Monika Zalewska.
Pojawił się miesiąc temu w Indiach, opanował tam dziesięć stanów. B A dwa siedemdziesiąt pięć, przez naukowców nazwany Centaurusem, to nowy podwariant Omikronu.
W przypadku wariantów na przykład Delta czy wcześniejszych możliwe było powtórne zakażenie po upływie trzech miesięcy. Tak tutaj ludzie się zakażają po upływie trzech tygodni.
Superzakaźna odmiana już dotarła do Europy. Wykryto przypadki w Niemczech, Holandii i Wielkiej Brytanii.
W tych krajach, gdzie się go stwierdza, zwiększa się ilość hospitalizacji. Nie wiadomo jeszcze, na ile to się będzie przekładało na ilość zgonów.
W Polsce dominuje odmiana B A cztery i B A pięć. Ostatniej doby potwierdzono tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery nowe zakażenia. To o ponad dziewięćset więcej niż tydzień temu.
Mam świeżo w pamięci to, co było chwilę temu. Bardzo bym nie chciał, żeby się to powtórzyło.